Ze mną jest Viki Gabor, zwyciężczyni Eurowizji Junior dwa tysiące dziewiętnaście. Znajdujemy się za kulisami polskich preselekcji. Cześć Viki, jak się czujesz po swoim występie gościnnym?
Siemano, siema, czuję się bardzo dobrze. Fajnie, że mogłam e, dzisiaj e, zaśpiewać Heroes. Um, zmiksowałam sobie trochę moją piosenkę z piosenką Heroes, więc e, myślę, że fajny miks. E, no i fajnie mi się w ogóle śpiewało dzisiaj. Tancerki w ogóle ze mną były, e, my favorite people e, i e, naprawdę dobrze się dzisiaj bawiliśmy. <laughs>
A gdyby nie Heroes, to jaką eurowizyjną piosenkę chciałabyś zaśpiewać? Masz jakieś swoje ulubione propozycje?
Było kilka, o których myślałam. E, jedną z nich była Jamala, którą po prostu uwielbiam. E, coś tam nie wyszło, dlatego wybraliśmy Heroes, em, ale mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś będę miała okazję zaśpiewać tą piosenkę, bo jest absolutnie przepiękna. E, no i jest, jest no, po prostu piękną piosenką.
Sama masz doświadczenie z preselekcji do Eurowizji, co prawda junior, ale jednak to są podobne emocje. Co byś doradziła tej dziesiątce, która dzisiaj na pewno się bardzo stresuje swoimi występami?
Szczerze nie wiem, bo to pewnie są też trochę inne emocje, tym bardziej, że to jest Eurowizja dorosła, ja byłam w Eurowizji Junior, więc pewnie emocje są jeszcze większe. E, myślę, że po prostu niech się skupią na sobie i te pięć minut niech po prostu wykorzystają tak naprawdę jak najlepiej jak mogą. E, no i tyle, nie, oni wiedzą, co robią, serio, widziałam już parę uczestników, parę e, występów i e, widać, że oni się dobrze czują na tej scenie i to jest najważniejsze.
A kogo z tej dziesiątki widzia-, widziałabyś najbardziej w Turynie? Bo zwycięzca może być tylko jeden. Gdybyś ty miała decydujący głos, to kogo byś wybrała?
Mm, szczerze, jakby nie wiem za bardzo, bo y, ja w ogóle y, nie lubię w ogóle wybierać, w sensie jestem taką osobą, jakbym miała wybierać, to bym pewnie nie wybrała, bo jest tyle świetnych uczestników i właśnie y, świetne piosenki na wysokim poziomie i też fajne jest to, że każdy z nich ma swój własny klimat, swój własny vibe. Em, i to w sumie właśnie od widzów zależy, co im najfajniej podpadnie, co oni myślą, że dla nas będzie najlepsze, więc nie wiem, ciężkie pytanie, bo ja, ja nie lubię wybierać, ja nie jestem tego typu, ja nie jestem takim typem osoby, ja wolę oglądać, yy, no i tyle. <laughs>
Zastanawiam się, bo jednym z uczestników jest zespół Unmute, bardzo nowatorski pomysł w całości w, w polskim języku migowym. W twoim występie w Gliwicach był taki smaczek tylko języka migowego, więc zastanawiam się, czy, czy myślisz, że taki nowatorski pomysł jest dobry, jeśli chodzi o reprezentowanie Polski.
Myślę, że to jest yy, piękny pomysł, mi się to bardzo podoba, tym bardziej, że my mieliśmy w ogóle coś takiego w naszej choreografii yy, na moim występie Superhero. Ym, no to jest super, że się w ogóle angażują w takich rzeczach i że, że robią takie coś. E, Dla mnie to jest absolutnie bomba i yy, wspieram wszystkich uczestników i właśnie zespół Unmuted też trzymam mocno kciuki.
No pewnie słyszysz to pytanie bardzo często, ale wyobraź sobie, że kończysz już szesnaście lat, możesz pojechać na dorosłą Eurowizję, spełniasz zasady. Czy zdecydowałabyś się na start w takich preselekcjach?
E, Myślę, że ja z miłą chęcią. Jeżeli piosenka by była w moim stylu i wszystko było spoko dopięte, e, tancerze, choreografia, e, wizualizacja, to bym pewnie bardzo chciała pojechać, bo to, nie ukrywam, jest jedno z moich e, marzeń i e, no może się uda, może nie. To e, next year, bo kończę.
Super. W takim razie bardzo dziękuję za rozmowę i życzę, żeby to marzenie się spełniło.